Te drużyny mają wiele starych porachunków do wyrównania. Dziś mają ku temu okazję. Kto dziś będzie mógł otworzyć szampana? Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. Mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Czuć już naprawdę wspaniałą atmosferę na stadionie. Oby przełożyło się to też na mecz.
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
Widzimy, w jakim zestawieniu zagra Legia Warszawa. Popatrzmy, w jakim składzie zaczynają ten mecz goście. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Wszołek. No tak. Uwaga, teraz! Tak jest! Bramka! Ależ pięknie nam się przywitała!
Popatrzmy raz jeszcze na to piękne wykończenie. Pomimo nieustannych prób obrony udało się wypracować pozycję i oddać piękny strzał.
Prowadzą zatem 1-0. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak.
Przenoszą teraz grę na drugą stronę boiska. I teraz wojskowi tracą piłkę. Był faul, ale sędzia puszcza grę. Korzyść na rzecz Legii. Próbuje szczęścia. Aj, blisko! Nad poprzeczką jednak przechodzi piłka. Szymonowicz. Stefan Savić. Uwaga, za chwilę może być remis. Znowu są przy piłce. Akcja Warty Poznań. Są na połowie rywala. Piłka poza polem gry. Zacznie drużyna przeciwna. Wszołek. Jest już z piłką Paweł Wszołek. Świetna to była próba. Szkoda, zabrakło trochę precyzji. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Paweł Wszołek. Jędrzejczyk. Teraz próba przeniesienia gry na drugą stronę. Do Pawła Wszołka. Faul? Nie! Czysty odbiór w polu karnym. Faul. Gwizdek. Wolny. Sędzia nie ma wątpliwości. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Out po tej udanej interwencji.
Dobre teraz zagranie na przedpole. Nie do wiary! Jakim cudem nie ma gola?
Tomku, też tego nie rozumiem. To była 100, co ja mówię, 200-procentowa okazja.
Wszołek ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Oj, co tu się właśnie wydarzyło? Mamy bramkę samobójczą. No nie tak to miało wyglądać.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Czy mogli tego uniknąć? Zapewne tak, ale na gdybanie przyjdzie jeszcze czas. Gra toczy się dalej.
2-0. Gramy dalej. Niezgodne z przepisami to zagranie. Odgwizdany rzut wolny. Pewna interwencja bramkarza. Paweł Wszołek. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka. Mogą grać swoje. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Piłka wychodzi na róg. Centra w pole karne. Dobrze wybija. Zmarnowany rzut rożny. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Drużyny gotowe, pani sędzia też, a więc wznawiamy grę po przerwie. Patryk Kuhn schodzi teraz na środek. Nieźle było to przymierzone, ale jednak odrobinę niecelnie.
Naprawdę niewiele zabrakło, minimalnie źle ułożona stopa.
Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. Uwaga, ma szansę! Tak jest, proszę Państwa, nie miał litości. Podwyższa prowadzenie do 3 bramek.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą, sprytnie wywiódł go w pole, a potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
I mamy obecnie 3-0. I teraz centra w pole karne. Strzał głową, ale bramkarz łatwo broni.
Gdyby to teraz puścił, nie mógłby spojrzeć w lustro. Prosta interwencja.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Obronił to! W okolice jedenastki teraz wrzuca. No cóż, nie popisał się wykonawca. Bramkarz łatwo łapie. No i po ataku zagrożenie minęło. I skuteczny blok.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Jakub Bartkowski. No i brawo, to co Państwo widzicie, to wysoki pressing. Dobre ustawienie Jędrzejczyka, odzyskuje piłkę. Przeniesienie teraz ciężaru gry na drugie skrzydło.
Ein kurzer Hinweis auf das nächste Fanclub-Treffen. Das findet
Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką, czasem jak widać się opłaca.
Melden Sie sich bitte auf der Geschäftsstelle.
A i piłka leci daleko od bramki, nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
Mamy sygnał z ławki, nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Tak się powinno stopować ataki rywala. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Josué. Patryk Kuhn przy piłce. Mogło być teraz niebezpiecznie, ale obrona nie pozwala na to dośrodkowanie. Traci piłkę teraz Przykryl. Uderza na bramkę. Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Podarowana teraz piłka. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Teraz jest konieczny powrót do obrony. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę.
Z rożnego w okolice jedenastki. Dobrze się to zapowiadało, ale obrońca teraz odebrał mu piłkę. Nici z tej akcji. I mamy gola, proszę Państwa. Udało im się odrobić jedną bramkę, ale chyba już za późno, żeby coś tu ugrać.
Zobaczmy raz jeszcze, jak tutaj padła bramka. Kluczowy był brak zdecydowania przy wybiciu piłki. Skoro już zawodnik decyduje się ją wykopać, to powinien posłać ją daleko, tam gdzie nie ma żadnego z rywali. Tym razem przeciwnicy skwapliwie skorzystali z prezentu.
Na tablicy wyników 3-1. Rose. Kun. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Uruchomił tym podaniem Przykryla. Piłkę przyjął Przykryl. Kun. Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na out. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Gospodarze już chyba nie będą musieli się za bardzo spinać w tej końcówce. Zwycięstwo jest kwestią czasu.
Tak, Tomku, tu nie może być najmniejszych wątpliwości co do tego, kto jest dziś lepszy. W tym starciu prezentują się po prostu świetnie, co dobrze oddają dwie bramki przewagi. Przez całe spotkanie udowadniają swoją wyższość. Na taką grę patrzy się z wielką przyjemnością.
Jest za linią obrony. Uwaga! Aj! I tym pudłem chyba przekreśla nadzieję na nadrobienie wyniku.
Grają nerwowo, co tylko sprzyja drużynie przeciwnej. Koniec meczu coraz bliżej.
Sędzia postanawia teraz doliczyć 3 minuty.
Slisz. Wszołek. Na skrzydle całe hektary wolnej przestrzeni. Wypatrzył kolegę w polu karnym. Dogrywa. Obrońcy rywala chyba przysnęli. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z 3 punktów.
Dzisiejsze dwubramkowe zwycięstwo nie wzięło się z powietrza, lecz z konsekwentnej i dobrej gry. Zasłużone zwycięstwo.
Cóż za spektakularna forma. Miejmy nadzieję, że utrzyma ją jak najdłużej.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.